Siemano, w kolejnej części lares 838. W tej części będę musiał iść do jeszcze jednej kopalni. Kopalni Markosa. Oczywiście okazuje się, że w tej kopalni go nie było. Nie chcę nadkładać jeszcze takiego kawału drogi, bo ta kopalnia jest dość daleko. Więc pójdę od razu do tego Markosa, żeby mi powiedział informację o tym, ile skrzyń wydobył. I przy okazji zdobędę bardzo fajny miecz, który można tam znaleźć. No. Jak pamiętacie, przechodziłem tutaj za pierwszym razem jako smoczy zębacz, więc orkowie mnie nie atakowali. Ale w drodze powrotnej nie będzie problemu, gdyż znam taką fajną drogę. I na dodatek jest to też skrót w drodze do Markosa. Więc dwa w jednym. Plus uniknięcie orków. O, można tutaj po górze iść, nic nam nie mogą zrobić. Nie skaczą aż tak wysoko. Dobra. Chyba zgubiłem tych śmierdzieli. Teraz na dół. Drugi raz. I Małysz normalnie leci, leci, aby się wyrąbał. Stoi. Dobra. Parę bestyjek tutaj pozabijam. Oczywiście prościzna, nic trudnego. No, mimo że to są dość łatwe potwory, to wolę nie walczyć jednak dwóch na jednego, gdyż różnie może być. Dobra. Jeszcze druga. No i teraz chyba jeden z najłatwiejszych potworów, olbrzymie szczury. Dobra. Mikstura. Ziele lecznicze. O, i cóż to takiego? Skórzana torba kawalorna. Jak pamiętam, wziąłem to zadanie bodajże w trzeciej części, ale o tym później. Teraz Markos.
Stój! W imię Innosa! Jestem Markos, królewski paladyn. Mów, czego chcesz i lepiej mów prawdę.
Spokojnie. Wypełniam rozkazy lorda Hagena.
Jesteś żołnierzem. Co cię tu sprowadza?
Przysyła mnie Garond. Kazał mi się dowiedzieć, ile rudy zdołaliście wydobyć.
Powiedz Garondowi, że musieliśmy przerwać wydobycie z powodu nasilających się ataków orków. Próbowałem dotrzeć do zamku wraz z grupą swoich ludzi, ale tylko ja przeżyłem.
Ruda znajduje się w bezpiecznym miejscu. Wydobyliśmy 4 skrzynie. Idź zameldować o tym Garondowi.
O! Na tą informację czekałem.
Powiedz mu, że będę bronił tej rudy, dopóki starczy mi sił. Nie wiem jednak, jak długo jeszcze zdołam unikać orków.
No jak mam mu to wszystko powiedzieć, to mi czasu nie starczy.
Powiedz mu, że potrzebuję wsparcia.
Dam mu znać.
Dobra. I teraz, jak już wspomniałem wcześniej, idę po ten dość dobry miecz. Szkoda tylko, że prawdopodobnie nie będę go już nosił, gdyż nie wiem, czy będę miał takie staty w tej grze. Bo jak wiadomo, tutaj system jest bardzo, powiedzmy, ciężki, że teraz za 5 punktów siły w górę mam 10, muszę płacić 10 punktów nauki, a jak będę miał 60, to będę musiał płacić 15, więc ogólnie tutaj jest przerąbane. Jedynym pozytywnym aspektem jest to, że są kamienne tabliczki, ale nie jest wcale tak łatwo je znaleźć. I oczywiście jeszcze trzeba nauczyć się ich czytać. Ogólnie Noc Kruka jest dużo cięższa od dwójki zwykłej. No przeteleportuję się. A nie, nie przeteleportuję się, ale wtopa. Zapomniałem zabrać runy teleportującej do zamku. Mam tylko do Górniczej Doliny. No cóż, teraz już nie będę miał takiego sposobu jak wcześniej. Więc ogólnie mam przechlapane. Trzeba spieprzać przed orkami ile tylko się da. Dobra. Fajnie. Oczywiście nawet nie mam miksturki na szybkość, bo niby skąd mam wziąć takie ekstra sprzęty. Trzeba się zdać na własnego skilla. Dobra. Na dół. Ale klapa. Jajoj, kurde. Jeszcze jeden cios i... No i wow, nie trudno się domyślić, co się stanie. Biegnę trochę tak slalomem. O, trochę im uciekłem, zapiszę grę. Teraz jak najszybciej muszę spieprzać do zamku. Ktoś mnie goni? Jeden jeszcze mnie goni, dobra. Już nie powinno być większych problemów. Teraz muszę wskoczyć na ten trebusz. Nie wiem, po co orkowie w ogóle go stawiali. Tylko po to, żeby ludzie się mogli dostać do zamku? Nie wiem, jaki mieli w tym cel.
Bo raczej nie taki, żeby pomagać ludziom. Chcieli rozwalić zamek i trochę im nie wyszło. O, zadanie dla Udara.
Proszę, przynoszę ci pierścień Tengrona. Powinien cię ochronić. Tengron powiedział, że przyjdzie po niego, kiedy tylko wróci.
Co? Wiesz, co to za pierścień? Dostał go w nagrodę za odwagę w bitwie.
Nie, nie wiem. A skąd miałem to wiedzieć?
Mówisz, że chce go z powrotem? Jeśli taka jest wola Innosa, to tak się stanie. Jeśli taka jest wola Innosa.
Dobrze. Fajnie. Najpierw jeszcze pójdę po tą runę, żeby nie zapomnieć znowu, chociaż teraz już nie będzie aż taka przydatna. No, w czwartym rozdziale jeszcze, bo tam to już niezbędne jest posiadanie tej runy. Dobra. Zobaczę, czy coś tu jeszcze jest. Nie, nic nie ma. Dobra. Ostatni. Dobra.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
No cóż, to wszystko w tym odcinku.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Trzymajcie się, lares838, narka.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Mówią to i owo.
Było dokładnie tak, jak mówisz.